Po raz kolejny głośno będziecie się sprzeciwiać przemocy. Kiedy i gdzie?
W środę dwudziestego siódmego listopada odbędzie się konferencja, która jest kontynuacją projektu Razem przeciw przemocy. Projekt jest współfinansowany ze środków Urzędu Marszałkowskiego z programu Społecznik na lata dwa tysiące dziewiętnasty do dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Konferencja będzie dotyczyła tematu przemocy.
Gdzie się odbędzie konferencja?
Konferencja odbędzie się w Ośrodku Kultury przy ulicy Piłsudskiego w Drawsku Pomorskim o godzinie dziesiątej.
Jaka tematyka będzie konferencji?
Tematyka będzie dotycząca właśnie przeciwdziałania przemocy, a dokładnie aspektów przemocy skierowanych w stosunku do kobiet, do dzieci, do osób starszych. Dlatego serdecznie zapraszamy na tą konferencję nie tylko jednostki pomocowe, ale przede wszystkim mieszkańców powiatu, zwłaszcza tych zrzeszonych, czyli stowarzyszenia na przykład Supermamuśki czy Stowarzyszenie Rencistów Emerytów.
W waszych planach również Dzień Białej Wstążki. Co szykujecie na, co szykujecie na ten dzień?
Szykujemy spotkanie, wyjście właśnie do mieszkańców z ulotkami, informacjami dotyczącymi właśnie o punktach, gdzie można się zgłosić o pomoc. Będzie punkt przed naszym Powiatowym Centrum Pomocy Rodzinie rozstawiony, gdzie właśnie będzie można też podejść, porozmawiać, zapytać dotyczące właśnie informacji, gdzie można się o taką pomoc zwrócić.
A co udało się do tej pory zrobić?
W ramach naszego projektu Razem przeciw przemocy do tej pory odbył się przemarsz, który był w październiku. Pomimo pogody, która nas nie rozpieszczała w tym dniu, było bardzo dużo osób. Po przemarszu udaliśmy się do Starostwa Powiatowego, gdzie były stoiska, był koncert, były występy artystyczne, były punkty informacyjne, gorąca kawa, herbata i też dopisała frekwencja.
Pani dyrektor, spotykamy się w nowej siedzibie, a wszystko już zostało przeniesione.
Tak, bardzo szybko zostało przeniesione, warunki są znakomite, dostępność dla mieszkańców również jest bardzo dobra. Oczywiście w przyszłości ma być zamontowana winda, ale już teraz jesteśmy bardzo zadowoleni, gdyż komfort, w jakich pracują pracownicy, w jakich są przyjmowani również osoby potrzebujące, jest no wręcz znakomity.
Przed wami prawdopodobnie kolejne inicjatywy. Co planujecie?
Na przyszły rok planujemy projekt edukacyjny. Złożyliśmy dwa wnioski do, ze społecznika i będą to projekty edukacyjne skierowane do rodziców zastępczych i młodzieży szkół ponadgimnazjalnych, które będą dotyczyły uzależnień.
I co w ramach tych projektów będzie realizowane?
Będą to spotkania z wykładowcami i terapeutami mającymi doświadczenie właśnie pracy z problemem uzależnień. Skierowanych jest właśnie, tak jak tutaj wspomniała koleżanka, do uczniów szkół ponadgimnazjalnych i do rodziców zastępczych. Będzie to, mówię, w grupach, praca w grupach, praca właśnie nad problemem już powiedzmy, jeżeli się ujawnił, jeżeli nie, to również osób młodzieży zagrożonych uzależnieniami. Także uważamy, jeżeli byśmy, że tak powiem, pozyskały te środki na ten cel, no, wpisujemy się w wszelką możliwą działalność profilaktyczną dotyczącą uzależnień.
Środa, dwudziesty siódmy listopad, godzina dziesiąta.
Konferencja dotycząca Razem przeciwko przemocy. Zapraszamy.